Dzień dobry, wyrocznia uzdrawiającej wody i czytanie intuicyjne dla Ciebie. Wybiorę dwie karty, Ty proszę wybierz jedną z nich. Napisz na dole w komentarzu, którą wybrałeś, wybrałaś, pierwsza czy druga. Zostawiam Ci przestrzeń dla Ciebie na Twój wybór. A zatem, jeśli wybraliście kartę numer jeden, mamy tutaj tęcza, słodka ulga, nowe początki, nowa droga naprzód. Zostaw za sobą to, co Ci ciążyło. Bądź gotów na nowe możliwości, nowa droga naprzód, to też czas oczyszczania. Karta numer dwa, święta studnia, zaopatrzenie, samoopieka, dawanie z pozycji obfitości. E, zwróć uwagę na to, czy zachowujesz w relacjach równowagę w dawaniu i braniu, czy tutaj ona nie została zachwiana. E, zaopiekuj się sobą, aby móc pomnażać również to, co nosisz w sobie, bo masz ogromny potencjał, natomiast on jeszcze nie został wykorzystany. Zrób coś dla siebie, aby czerpać możliwości, ale również i dzięki temu inni wzrastają obok Ciebie. Dobrego i magicznego dnia Wam życzę.